Cześć, tu Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiaj porozmawiamy na temat, na co uważać przeprowadzając się za granicę. Oczywiście na co uważać pod kątem podatkowym. A jeśli chodzi o podatki i księgowość, jeśli interesują Cię te tematy, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić żadnej mikrolekcji i bezpłatnych szkoleń na moim kanale. No więc e, zacznijmy od tego, że jako osoby zamieszkujące w Polsce najczęściej mamy nieograniczony obowiązek podatkowy. Co to oznacza? To oznacza, że jeżeli tutaj mieszkamy, to rozliczamy się w Polsce od wszystkich swoich dochodów, także tych, które e, uzyskaliśmy za granicą. Czyli musimy zebrać wszystkie i rozliczyć się z naszym organem podatkowym. Ten nieograniczony obowiązek podatkowy e, dotyczy osób, które zamieszkują na terytorium Polski. Drugim takim elementem, kategorią, to jest ograniczony obowiązek podatkowy. I on będzie dotyczył osób, które uzyskały na terytorium Polski jakieś dochody, ale nie mają rezydencji podatkowej Polski. Czyli od tych dochodów, które tutaj w Polsce uzyskały, będą musiały w Polsce zapłacić podatek, ale od całości swoich dochodów rozliczą się w kraju swojej rezydencji podatkowej. Istotne jest, że jeśli przeprowadzamy się za granicę, no to może nam się wydawać, skoro na przykład przeprowadzam się do Portugalii, e, będę tam mieszkać, to z automatu zgłoszę się tam do organów podatkowych, że ja teraz płacę podatki w Portugalii, jestem rezydentem portugalskim, czyli to oznacza, że z automatu przestanę być rezydentem polskim. Nie do końca to tak działa. Aby określić miejsce rezydencji, czyli jaka jest nasza rezydencja podatkowa, mamy definicję i ta definicja się składa z dwóch elementów. Pierwsze to osoba fizyczna ma miejsce zamieszkania, czyli na terytorium danego kraju, czyli jest traktowana właśnie jako rezydent, jeśli posiada na terytorium tego kraju centrum, centrum interesów osobistych lub gospodarczych. O tym jeszcze powiemy. Lub też przebywa na terytorium Polski dłużej niż sto osiemdziesiąt trzy dni. No i teraz możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że dana osoba ma w jednym kraju centrum interesów życiowych, a w drugim kraju przebywa dłużej niż sto osiemdziesiąt trzy dni. Te sto osiemdziesiąt trzy dni jest liczone w ramach danego roku podatkowego. Może się tak zdarzyć. Czyli można by domniemywać tutaj, że taka osoba może mieć dwie rezydencje podatkowe, czyli w dwóch krajach podlega opodatkowaniu od całości swoich dochodów, Mamy na szczęście normy kolizyjne w prawie międzynarodowym, które właśnie ma zapobiegać podwójnemu opodatkowaniu. Zanim jednak przejdziemy do tych norm kolizyjnych, czyli co, kiedy, jak będziemy rozpatrywać, to jeszcze zastanówmy się, co to znaczy centrum interesów osobistych czy gospodarczych. Generalnie chodzi o sytuację, że my mamy tutaj na przykład rodzinę, mamy mieszkanie, mamy pracę, nasze dzieci chodzą tutaj do szkoły, jesteśmy zapisani na przykład do klubu sportowego, czyli uczestniczymy tutaj w życiu w zakresie właśnie tym osobistym lub też prowadzimy na przykład firmę, mamy nieruchomości, czyli uczestniczymy w zakresie gospodarczym, tutaj na terytorium Polski. I nawet w takiej sytuacji można powiedzieć e, przeprowadzki i przebywania powyżej stu osiemdziesięciu trzech dni, jeśli nasze centrum interesów życiowych jest dalej tutaj, no to z automatu można powiedzieć nie pozbędziemy się polskiej rezydencji. Omówmy sobie teraz normy kolizyjne, czyli co się dzieje, gdy właśnie zachodzą różne przesłanki, bo na przykład się właśnie przeprowadziliśmy do tej Portugalii, a akurat tą Portugalię daję jako przykład, bo duża część Polaków wyprowadzała się do Portugalii, korzystając ze statusu N H R w Portugalii, zwłaszcza jeżeli chodzi o N H, N H R dotyczył Madery. Pierwsza norma kolizyjna uwa- uważa się osobę za mającą rezydencję podatkową tylko w tym kraju, w tym umawiającym się państwie. Umawiające się państwo chodzi oczywiście o stronę umowy międzynarodowej, w którym ta osoba ma stałe miejsce zamieszkania. A jeżeli ona ma stałe miejsce zamieszkania w obu państwach, bo trochę na stałe mieszka tu, trochę tu, można powiedzieć, to wówczas uważa się ją za mającą rezydencję podatkową tylko w tym państwie, w którym ma ściślejsze powiązania osobiste i gospodarcze, czyli to nasze centrum interesów życiowych. No dobrze, ale może być tak, że dalej e, analizując stałe miejsce zamieszkania porównywalnie, albo nie mamy w ogóle stałego miejsca zamieszkania, centrum interesów życiowych mamy trochę tu, trochę tu, to którego kraju jesteśmy rezydentem. Jeśli na podstawie tych dwóch pierwszych elementów, czyli stałego miejsca zamieszkiwania, pobytu yy, lub też centrum interesów życiowych się nie da określić, yy, czyim rezydentem podatkowym jest dana osoba, to bierze się później pod uwagę kraj, w którym zwykle ta osoba przebywa. Jeśli to też nie pomoże, czyli dalej jesteśmy, e, nie, czyli dalej nie mamy informacji takiej jednoznacznej, którą rezydencją e, powinien się posługiwać dany człowiek, to mamy jeszcze kolejny etap, czyli jeśli przebywa on zazwyczaj w obu państwach albo w, w żadnym, to uważa się, że ma rezydencję podatkową w tym państwie, którego ma obywatelstwo. No tutaj to też nie jest jeszcze ostateczne, bo też może się zdarzyć, że e, mamy dwa obywatelstwa. Akurat w przypadku Portugalii znowu jest to możliwe, bo możliwe jest otrzymanie obywatelstwa portugalskiego po prostu po dłuższym przebywaniu w Portugalii, jednocześnie nie tracąc obywatelstwa polskiego. Jeśli z żadnych tych elementów nie pozwoli nam na ustalenie rezydencji podatkowej, to tą rezydencję podatkową ustalą właśnie w drodze wzajemnego porozumienia te państwa. Czyli podsumowując, trzeba uważać, przeprowadzając się za granicę, bo nabycie nowej rezydencji podatkowej w kraju, do którego się przeprowadzamy, wcale nie oznacza z automatu utratę dotychczasowej rezydencji podatkowej. To jednak jeszcze nie wszystkie elementy podatkowe, na które należy zwrócić uwagę, przeprowadzając się za granicę. Kolejnym elementem jest podatek od niezrealizowanych zysków, stosunkowo młody, w, można powiedzieć, w polskich przepisach. I on jest związany właśnie z sytuacją, gdy e, zmieniamy rezydencję podatkową lub też przenosimy majątek poza granice Polski. E, dotyczy on nie tylko spółek, dotyczy również osób fizycznych, takich nawet nie prowadzących, można powiedzieć, działalności gospodarczej. W przepisach mamy natomiast określone, których składników majątku osoby fizycznej, czyli tej prywatnej, bo do spółek osoby prawne mają in, in, inaczej skonstruowany podatek od niezrealizowanych zysków, to jest osoby fizyczne zapłacą podatek w przypadku, gdy mają ogół praw, praw i obowiązków w jakiejś spółce osobowej, na przykład udziały w spółce w osobie prawnej, czyli na przykład spółce z o o, akcje lub inne papiery wartościowe, pochodne instrumenty finansowe czy tytuły uczestnictwa, ale tylko w sytuacji, gdy wartość tego przenoszonego majątku przekracza kwotę cztery miliony złotych. Stawka podatku wynosi trzy lub dziewiętnaście procent i jest uzależniona od tego, czy wyznaczamy wartość podatkową danego składnika. Jeżeli chodzi o termin płatności podatku, no to ten termin to nie jest tak, że już dzisiaj przenosimy i musimy zapłacić już dzisiaj ten podatek. Ten termin ustawowo na ten moment jest oznaczony, że nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w zakresie tych transakcji, e, przeniesienia majątku za granicę, które, e, miały miejsce przed dwa tysiące dwudziestym piątym rokiem. Więc musimy sprawdzać, czy, y, jaki jest rzeczywisty termin, e, e, zapłaty tego podatku i uwaga, również gdy będziemy wracać z zagranicy do Polski, to zwróćmy uwagę, że exit tax, czyli właśnie podatek od niezrealizowanych zysków, nie funkcjonuje wyłącznie w Polsce, on funkcjonuje również w innych krajach Unii Europejskiej.
To tyle w tej mikrolekcji i widzimy się już w kolejnej.